Cześć, witam Was w kontynuacji filmu z budowy domu, gdzie budujemy dom mojej siostrze, z którą był jeden film, Rayman konkretnie. Ale dobra, to już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tego budowania domu. Bo zapraszam do ostatniego filmu, gdzie był początek budowy tego domu. To jest tego kontynuacja. Myślałem, że zrobię to wszystko pomiędzy odcinkami, ale uznałem, że nie, że od początku do końca na odcinku. Więc jedyne co zrobiłem, to ta magma, którą tu pociągnąłem. <clears throat> A teraz robimy sobie podłogę właśnie z takich półpłytek piaskowca. Przynajmniej ja robię, wy możecie zrobić z czegokolwiek innego, bo to nie ma głębszej różnicy. Ale na tym odcinku, uwaga, niespodzianka. Pojawi się siostrzyczka, która zobaczy i oceni ten dom, który teraz właśnie buduję. On dom nie będzie miał piwnicy, ale będzie miał wejście na wyższe piętro, czyli taki, można powiedzieć, taras. Nie tyle co balkon, a bardziej taki taras na dachu, który jest właśnie też, dach jest ogrodzony takim ogniem dla efektu właśnie. W czasie deszczu to trochę mniej widać, ale to jest zrobione na netherracku, więc ten deszcz nie więc ten ogień nie gaśnie od deszczu. Więc, a to też nie podpala, bo nie jest w takiej odległości z drewnem, żeby podpalić to drewno. Więc ten ogień jest bezpieczny, o ile się w niego nie wejdzie. Co może się zdarzyć, jak po prostu. No jak ktoś nie będzie uważał. Ale mamy tu też przygotowane szyby, ten materiał na dach. Myślałem, że mam go więcej. Go zostawiłem trochę w domu. Musimy dorobić pół płytek. Hopa. 64 nam wyszło. I idziemy sobie tutaj. Hopa. Bo powinno nam starczyć tych półpłytek, bo robimy to z półpłytek, a nie z pełnych bloków piaskowca, bo z pełnych bloków to byłoby o wiele więcej tego. A robimy sobie to z takich tych slabów, to się chyba nazywa po angielsku.
Właśnie w tej oryginalnej wersji językowej Minecrafta, a nie w polskiej. Ale dobra. Tu nam wyszedł podwójny. Ma trochę inny odcień podwójny, da się zobaczyć podwójny w pojedynczych. Na odwrót, ale nie wiem, czy nie zrobić sobie tego dachu ze slabów, bo tego... A mamy dwa staki, więc powinno nam chyba starczyć. Albo w sumie nie. Chyba lepiej nie ryzykować i zrobimy to sobie z półpłytek, bo półpłytki są o wiele oszczędniejsze, bo po prostu jeden blok normalny to dwie półpłytki, więc to się nam dużo opłaca. Ten odcinek jest od razu kręcony po tym poprzednim odcinku, więc się nic nie zmieniło. A jeżeli być na bieżąco, to zasubskrybujcie i zlajkujcie kanał. A tymczasem sobie lecimy tutaj z budową okien. Mam tu też jakieś podstawowe skrzyneczki i tego typu rzeczy, a resztę to sobie sama siostrzyczka tutaj zrobi. A tu lecimy sobie z szybami. Hopa, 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 dobra. A jednak sobie zrobimy tu półpłytki. Nie, o nie, tam żeśmy zniszczyli. Będzie trzeba wejść tam na dach i to poprawić. A tutaj jeszcze nie ma szkła. To tu sobie uzupełniamy. Hopa. Ale to chyba będzie lepiej od dachu zrobić te półpłytki. Dobra, mamy tu trochę. Jeszcze sobie zrobimy parę. Jeszcze sobie jeden stack zrobimy. No ale wchodzimy sobie teraz tu na dach. Tu była taka droga. Nie wiem, zniszczyłem chyba. I od nowa zrobimy taki ten wejście prowizoryczne, które potem oczywiście usuniemy, bo w środku będzie to. Dobra, tu musimy zrobić, zapalić ogień. Dobra, przechodzimy sobie tutaj. Opa. I zapalamy tu ogień i budujemy sobie tu właśnie z tych półpłytek dach. No dach, a z drugiej strony to też może być podłoga. Jak patrzeć na to niejako z tego tarasu bardziej, to nie wiem, czy to jest taras, czy balkon bardziej, bo to jest na dachu zrobione. Według mnie bardzo dobrym sposobem jest budowanie takiego czegoś właśnie na samym dachu, jeżeli nie mamy takich właśnie dachów tych takich spiczastych, to można spokojnie zbudować sobie taki Sorry za to, taki dach, taras, coś takiego, gdzie można sobie nawet jakieś ziemię zrobić, jakieś nawet farmę. Ale ja wolę robić takie proste, takie, no, nie umiem tego nazwać, takie tarasy na dachu. O, takie coś bardziej. Tymczasem sobie tutaj budujemy. Hopa, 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 hopa. Lecimy sobie tu. Dobra. Tu trochę tego jest, ale powinniśmy to zbudować. Nie wiem, czy to łatwiej budować może nawet od dołu niż od góry. To będzie taki dach. Myślę, że taki dach jest ok. Tak myślę, że to będzie łatwiej budować. Nie. Bo nam się to tak daje, a my chcemy to budować tak u góry. No i jak przyspieszamy, to nam się to buduje tak od dołu. To jest źle, bo to żeby było od góry, bo żeby było tu więcej miejsca do jakichś skoków, czy coś takiego, po prostu do szybszego biegania. Więc hopa, hopa i hopa. Nie wiem, czy sobie nie zrobić takiej jeszcze dodatkowej obramówki, by nie było widać tego netherracku. A jak się nazywa w ogóle netherrack? Nie, netherrack nie ma tłumaczenia na polski w ogóle. A szkoda, bo nie wiem, jakby się mógł nazywać. Bo po prostu to jest chyba nazwa własna, której się nie da przetłumaczyć, czy coś takiego. Dobra, lecimy sobie z kolejnym tym. Jeszcze nam tu parę zostało. Ja nie wiem, czy to się łatwiej budować tak, czy po prostu od góry. Tu ciągle musimy niszczyć te bloki, żeby postawić ten dach. Hopa, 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 hopa. Hopa, hopa, hopa. Hopa, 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 hopa. Hopa. Nie no, czekajcie. Hopa, hopa, hopa. Ile mamy jeszcze? 64, ale możemy sobie dorobić. No, na normalnym by nam tego nie starczyło. Na tych dużych, na dużych, normalnych tych blokach. Bo to by, no, bo to jest duży ten dach. Jeszcze nam tyle tego zostało.
Nie wiem, czy po prostu nie zrobić cięcia, jak to ten, ale dobra, zrobię sobie może dzień. Czas, dzień. Taka komenda jest podstawowa, to nie jest cheatowanie, tylko po prostu sobie zrobienie dnia. Dobra, lecimy sobie z kolejnym tym. Dobra, nie, chyba to będzie trzeba od góry jednak robić. Jesteśmy już w połowie tego dachu, więc to już za niedługo już będziemy ten dach kończyć. Hopa, dobra. Jesteśmy, budujemy sobie to dalej tutaj. Hopa, hopa. Hopa. O nie, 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 nie. Dobra. Jakiś się zombie pali. Tu. No dobra, to niech się pali, bo nam się tu mogą moby spawnować na razie, bo mi właśnie creeper wybuchł. Tutaj ten. Wybuchł mi tutaj creeper pomiędzy odcinkami, kiedy zdobywałem właśnie materiały do budowy tego domu. Bo po prostu, bo nie miałem wszystkiego zrobionego. Zrobiłem sobie na tym pierwszym odcinku pomysł, wziąłem parę tam jakichś rzeczy, ale już wykończenie tego i dokończenie to już inna bajka. Trzeba surowce pozbierać, szkło było trzeba przetopić. No dobra, kończy nam się ten. Trzeba do końca. Dobra, nie mamy. Tyle nam już powinno starczyć. Tutaj mamy jeden blok. No tak, z pełnych by nam to na pewno nie starczyło, bo już dawno by się nam skończyło. Ale idziemy sobie tutaj, tymi schodami prowizorycznymi. Oczywiście będą schody normalne, ale od środka, a nie od zewnątrz. I takie jakieś ładniejsze, nie wiem z czego. Może z stone'a, albo z tego, nie pamiętam, jak to się nazywa, z tego, z przepalone, to jest przepalony stone połączony w cztery. To się nazywa... No dobra, pokażę wam, o co chodzi. To jest to, z czego jest taka obramówka do drzwi. O, skończyliśmy dach. Dobra, lecimy sobie, to sobie niszczymy.
Dwa. Tutaj robimy sobie jeszcze takie lampiony do wejścia. I chodzi mi o to. O to. I nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale duży to jest strasznie dom wyszedł. Sobie tutaj stawimy łóżka i skrzynki. Tu będzie łóżko. Hopa. Dobra, mniej więcej jakoś tak. Skrzynki. Hopa, hopa. Hopa, hopa. Jeszcze tak. Strasznie duży ten dom wyszedł. Też trzeba lecieć zrobić jakieś oświetlenie. Już myślę, że będę mógł go zaprezentować. A jeszcze te schody. Schody, tak, o schodach byłbym zapomniał. Ja myślę, że to mogą być schody z kwarcu. Ale nie wiem, czy nam starczy tego kwarcu. 8. Nie wiem, możemy spróbować. Albo no tak, z kwarcu. Z tego. Albo jeszcze z czegoś innego, z cegieł. Bo mieliśmy parę cegieł. Dobra, czekajcie. Dobra. To myślę, że zrobimy to sobie z kwarcu. A tymczasem z kwarcu jeszcze coś. O, oświetlenie. O oświetlenie zapomniałem. 5 tego to powinno nam starczyć. Jeszcze. O, znalazłem te cegły. Jeszcze jakieś patyki. Nie mówcie, że ja nie mam patyków. Tutaj. O, mam, super, dobra. Zrobimy to sobie. Patyki, patyki, patyki. Patyki, patyki. Dobra. 23 pochodnie, to nam starczy. To już są już naprawdę takie wykończenia mocne, tylko już takie ostateczne wykończenia. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj myślę, że będzie wejście na górę. Nie wiem, czy nam starczy tych schodów. Hopa, hopa.
Dobra. Starczy nam schodów. Czy nam starczy też tych cegieł do zbudowania tego. Dobrze, hopa, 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 hopa. Hopa, hopa, hopa. Takie schodki. I tu trzeba usunąć to, co utrudnia we wchodzeniu. I mamy takie coś. Myślę, że to jest całkiem nawet niezły projekt. Duży dom, fajny. Zaraz go pokażemy siostrze. Teraz się siostra dołączy do gry. To jest na jednym PlayStation. Więc to będzie siostra niejako dołączona tutaj na dole. I to jest w moim domu. Hania, cześć, się przywij.
Cześć!
To jest Hania, właśnie z nią kręciłam też Raymana. Teraz Hania, chodź i idziemy zobaczyć twój dom, który budowałem na wcześniejszych odcinkach. Chodź.
Co to jest?
To jest twój dom, to jest Hania twój domek. Idź sobie go sprawdzić.
Wow.
Hania jest dość słabym graczem w Minecrafta i po prostu no nie gra najlepiej. No Hania, no co myślisz?
Wow.
Fajny. Wejdź sobie na górę.
No właśnie zauważyłam, że są schody i sobie myślę chyba drugie piętro.
No tak, no też jest drugie piętro, to jest taki taras, to jest taki dom netherowy. Hania się będzie pojawiała na odcinkach, nie na każdym, ale na niektórych.
Wow.
Fajny, nie?
Tak.
No dobra, no to jeżeli Hania już zobaczyła dom, no.
Szymon, a zrobisz jeszcze kiedyś ogródek?
Tak, też nad tym myślałem, ale czy może pomiędzy odcinkami zrobimy ogródek? Bo, dobra, mam trochę głodu, zjemy sobie tego chleba, co tu mamy.
A ja mam wszystkie serduszka.
No, Hania na razie jest najedzona. I tutaj by mógł powstać taki nawet sporawy ogródek.
Bo ja bardzo lubię kwiatki w Minecraft.
No, ale zachęcam do zasubskrybowania i do zalajkowania kanału.
I do zostawienia łapki w górę.
No, a tymczasem na razie pa.